Dzień dobry i witam. Pokażę wam jedną z bitew turniejowych, którą stoczyłem z Zibem. Proszę bardzo, jaki piękny ten dodatek Fall of the Samurai jest. <clears throat> Zobaczmy, co się stało z monami. Bo z tymi całymi wszystkimi flagami. Beznadzieja, czyż nie? To jest pierwsza bitwa, powtórka, którą oglądam. Od kiedy wyszedł ten pięciokikowy patch. Dobrze, przyjrzyjmy się statystykom i rozkładom armii. Cóż ma Zib? Widzę tutaj samurajów z różnicami ze sto dwadzieścia pięć zasięgu. Widzę też drugich takich, bo ich pamiętam. Świta z naginatami na mięso. Jazda ogniowa bardzo potężna. Monkowa jazda z wytrwaniem. Samuraj z Yari. Samuraj z Yari. Samuraj z naginatami. Katany, katany. Nodachi, Nodachi. Generał dowodzący. Hmm, widzę, że ma ure-, ulepszoną morale. Bo świątyni Zib jeszcze nie zajął. Zaraz, świątynia jest. Tak, Fall of the Samurai. Zobaczmy. Budynek wygląda inaczej. Dwa. Nie była tutaj świątynia, a pancerz. Tutaj nie była do łuku, a świątynia. Natomiast tutaj było do szermierzy. Nie wiem, jak będzie z bonusami do jednostki, kiedy on zajmie to, ale to naprawdę no, nie mam. Nie podoba mi się to. Szczególnie powtórki zawsze były to dupy, a w Napoleonie jakoś potrafią dobrze zrobić. W Napoleonie było świetnie zrobione, wszystko działało, a im się teraz coś odwidziało i ja się normalnie w tej bitwie bronię. No i zobaczmy, co ja tutaj mam normalnie. Mam <clears throat> samurajów z różnicami na zerowym, yy, Daikyo na szóstym, długie Yari na dziewiątym z wytrwaniem, zwykły Ashigaru z wytrwaniem, mnisi wojownicy sto pięćdziesiąt zasięg, nie, sto dwadzieścia pięć. Nie, sto dwadzieścia pięć, ale jak się mi zwiększy, to mają sto pięćdziesiąt. Eee, tak, mnisi wojownicy.
<clears throat> Pokazuje, że na piątym poziomie. Bardzo ciekawe, bo w wszystkich moich weteranach nie mam monków na piątym poziomie. Nie wiem, może tutaj te... Pokazuje, że mam lepsze morale. Może to morale jest ulepszeniem? Tak, też miałem na piątym, mi się wydaje. Uroki starej powtórki. Zobaczymy, czy ma plus dwadzieścia do przeładowania tutaj. No, widzę, że przeładowanie jest dosyć ulepszone. Ciekawe, jaki wam pokażę wynik tej bitwy. Bo oglądałem tą powtórkę jeszcze e, przed patchem. Chyba z dwa trzy dni po tej bitwie. Oglądałem tą powtórkę po raz pierwszy i muszę powiedzieć, że wszystko było w porządku. Co jest dziwne, bo zazwyczaj powtórki w Shogunie są zepsute. Patrzcie, jakie piękne widoki nam serwuje normalnie na najniższej grafice. No tam. Popatrzcie. O, jest Zip tutaj był. Hmm, hmm, hmm. Czyżby on nie miał tego budynku? <clears throat> Na stówę miał. Jestem tego absolutnie pewien. Znaczy no, niedługo mu go odbiorę. O, Zip idzie w prawo i normalnie trzeba przyspieszyć. Są nudy, a ja już nie mam o czym gadać. I białe T T T są głupie. Zmienię za prędkość taką, o, będzie trochę lepiej. A to jest Ziba jednostka, a moja nie. Ja jestem nobem i schrzanię tutaj mnóstwo rzeczy. Sorry? <laughs> Płatki. A w ogóle polecam mleko od płatków z kolą. Super jest. No i z-, zobaczcie, no wtedy były mniejsze budynki i teraz o! Już jednostka jest zbugowana. No, ona pewnie tutaj obchodziła, chociaż nie wiem, może je, ich tak schował. Jest możliwe. No, chyba tak.
O, zamaskowany batalion Stavrosa. Teraz są elitarne wieśniaki Tuarkupa. I ucieka jazdą ze katanami, ale trochę oberwał od łuków. I tutaj e, normalnie e, on coś tutaj ma. Cóż to jest? O, samuraj z różnicami, no to trzeba uciekać. A tutaj e, e, samuraj Yariego. E, to wciąż jest... O, to już nie jest moje, o nie. O nie, teraz już szybkiego biegu. E, zamaskowany batalion normalnie... Batalon Stavrosa. Normalnie lecę odebrać budynek. Coś też lecę, żeby mu odebrać budynek. I coś, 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 coś zrobił. E, zwiększony zasięg chyba. E, nie, e, e, nie wiem.
Our hidden units have been discovered, my lord.
No nie, jeszcze our hidden unit has been discovered, my lord. I normalnie on tutaj jedzie y, jazdą, coś się oberwał tutaj od mojej włóczni i się wbija gdzieś, wbija, wbija się, a w generała chciał pewnie i tutaj we różnicę.
Our general is in grave danger, my lord.
Ale nie, no, o, no jednak tak. O, ale tutaj mam super, hiper, mega, ultra monków i, i, i w ogóle. I tutaj trz, rozwalam tych samurajów z Yari, chyba oni już nie istnieją i dobra, bo normalnie Ashigaru z Yari ich rozwalili. Koksy są, o, ho, ho. Ale no, no nie wiem, czy tak by ich rozwalili, ale no, chyba wtedy ich rozwalili tak. E, tą, to mu odbieram tą tutaj, o, i zajmuję. Tutaj też mu to odbieram. I, a to, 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 to też jest moje. Zaraz będzie. O, ale to flaga moja jest. Ciekawe, czy to jest Ziba. Zobaczmy na flagę Ziba.
Our men are running from the battlefield.
O, jest już Czyli już mu odebrałem.
A shameful display.
No i tutaj krzykłem i normalnie tutaj pff, mega wielka hiperkupa. Przez to, że są zbugowane te, no to nie wiemy, gdzie są czyje i w ogóle. No, a moje są czerwone i żółte, reszta jest Ziba, ale też cienko widać przez ten las.
Our general has been injured, my lord.
O, generał.
He lives, but must leave the battle.
No ja jego na pewno nie dodam, bo wiesz. Cóż to jest? Cóż to jest moja lekka hiper mega ultra jazda, mu rozwalię różnicę. Wow. Zobaczmy, ja tutaj na niego krzyczę, ale our general has been injured, my lord. Lol. <laughs> To mój generał był na koniu? Może to są zbugowane koniki, które tak się rozpieszły i dali na nim ludzika. O, koniec bitwy. Z tego co widzę, jeszcze nie koniec bitwy, ale świetna powtórka się zbugowała. Brawo dla C A za zrobienie świetnej gry ze świetnymi powtórkami, z dopracowaną do każdego szczegółu, absolutnie bez błędów i stabilną, że ho ho. Brawo!